Kostki do toalet tracą zapach i estetyczny wygląd. Ambipur Flash to pierwszy na świecie odświeżacz do toalet w płynie. Spłukujesz i spłukujesz, a on nadal pachnie. Przy każdym spłukaniu pachnący płyn krąży po muszli, odświeża ją i czyści. Ambipur Flash w płynie. Spłukujesz i spłukujesz, a on nadal pachnie. Teraz poczuj świeżość, jaką daje nowy Ambipur Flash Cytrus.
Come on, roll. Robbie, what did you think of your audience tonight?
I thought they were fantastic. They're the reason I love performing.
How do you feel about all these bands who mime on stage?
Miming? I think that's disgusting. Never see me doing that. When you're an artist, the least you can do is respect your fans, put your heart into the show. You know what I mean? And that's very important to me. Thank you, guys. See you later.
Co sprawia, że nowy dezodorant Fa jest wyjątkowo skuteczny przez 24 godziny? To nowa formuła zapewnia idealną ochronę. Gdy zwykłe dezodoranty zawodzą, antyperspiracyjny dezodorant Fa zapobiega nadmiernemu poceniu się, pozostawiając twoją skórę suchą zawsze, gdy tego potrzebujesz. Nowe Fa. Świeżość bez granic. Klik, klik, egzotyczna świeżość. Antyperspiracyjny dezodorant Fa w sztyfcie.
To jest samo życie, dobrze o tym wiesz, że dzieciaki plus plamy to normalna jest rzecz. Plama goni plamę, dzieci brudzą się, ale teraz masz bryzę, no więc nie martw się.
Teraz nowa Bryza z systemem dwufazowym Plus usuwa nawet plamy, które wniknęły głęboko. Najpierw rozpuszcza je, a potem wypłukuje, pozostawiając tkaninę idealnie czystą.
Teraz masz bryzę, no więc nie martw się.
Bryza. Problem plam znika sam.
Dzisiaj ja robię podwieczorek.
Coś pysznego?
Słodki, ryżowy przysmak.
Pomogę ci. Zagotujemy mleko, a potem wymieszamy.
Dziecinnie łatwe.
Ryżowy przysmak doktora Oetkera to pożywne danie, które przygotujesz w 10 minut. Doktor Oetker, przepis na sukces.
A kolację zrobię ja.
Mały, ale wyjątkowo wydajny. Nowy Silan Koncentrat. Spróbuj czegoś mniejszego.
Jaki fajny. Ale pewnie nie wystarcza na długo.
Na 2 razy dłużej.
2 razy?
Zobacz sama.
I zmiękcza tak samo dobrze? Jest tak puszysty, miękki jak marzenie. Jak marzenie. A cena?
Również jak marzenie. Także dla nowej, 1,5-litrowej ekonomicznej butelki Silana Koncentratu.
Napad na bank i morderstwo. Zabił kasjerkę, bo trzęsła się ze strachu.
Policjanci pracujący w najniebezpieczniejszej dzielnicy miasta.
Strzelanina na ulicy.
Codziennie z narażeniem życia wychodzą na ulicę. Zobacz ich w akcji.
Kto to był?
Zobacz, jak pracują prawdziwi fachowcy.
Poddaj się.
Posterunek Brooklyn w piątki o 21:55.
W tej pracy pomagasz tym, którzy potrzebują pomocy.
No, ale ja myślę, że oni to się w końcu pogodzą. To było bardzo dobre małżeństwo.
Zaproponowali mi stałą i całkiem legalną współpracę.
Nie wyobrażam sobie tego baru bez ciebie.
Podłączył respirator, panie doktorze.
Nie, nie to miałam na myśli.
Kto cieszył? To był bardzo dobrze zapowiadający się chirurg.
Chodźmy już.
Mam nadzieję, że to nie niepokój Szymczyka powoduje ten pośpiech.
Może od razu się wyprowadzę.
Od 4 września zapraszamy Państwa do oglądania kolejnych przygód rodziny Miśkiewiczów i Konopków w doskonałym polskim serialu Czułość i Kłamstwa. Tylko na antenie TV4. Gorąco zapraszamy.
Miałaś kiedyś wrażenie, że świat nagle zaczyna się walić?
Co ja mam robić?
Seryjny morderca w bestialski sposób zabija prostytutki. Zawsze pozostawia po sobie ślad w postaci dziwnego symbolu na ciele ofiary.
Przerysuj to dokładnie.
Policja bezskutecznie tropi mordercę, a jedyne poszlaki wskazują na kogoś z niedostępnego świata wielkich finansów. Zobacz film mrożący krew w żyłach. Zobacz thriller Bankier. W piątek o 23:40 tylko w Czwórce.
Nieźle sobie pani radzi. Jestem matką. Chodźmy wymierzać sprawiedliwość.
Młoda pani prawnik samotnie wychowuje swoją małą córeczkę. W swojej pracy, tak jak i w życiu osobistym, często musi podejmować niełatwe decyzje. Ale zawsze może liczyć na przyjaciół, dzięki którym łatwiej stawić czoła najtrudniejszym wyzwaniom, jakie niesie los.
Czy coś się stało?
Potyczki Emi. Piątki o 20:55 w TV4.